Witajcie w prawdopodobnie ostatnim odcinku na moim kanale z historii kolonii. Z całej edycji. Tak można to nazwać. Nie wiem w sumie od czego zacząć. Miałem jeszcze sporo w sumie materiału tam takiego pobocznego, żeby właśnie na inny odcinek to nagrać, tak jak na przykład byliśmy na farmie skazańców, się tam dogadać, żeby właśnie e, po prostu negocjacje były. Ale to już jest ze wszystkim mniejsza. Idziemy teraz właśnie, aktualnie widzicie, jak idziemy na polowanie. Nie wiem, czy to przyspieszę, czy nie. Postaram się jakoś to mniej więcej na szybko wszystko ogarnąć i prawdopodobnie może jeszcze jeden taki materiał wleci z podziękowania, podziękowaniami dla wszystkich może. I szczerze mówiąc, to nie byłem przygotowany na to, chociaż i tak wiedziałem, że no niby jest tam, jest tam jakby na mnie, na mnie powiedzmy ten ticket, że mogą mnie zabić, ale jakoś i tak nie jestem w sumie przygotowany na to, nie byłem przygotowany na to i nie wiedziałem, że to aż tak się skończy. Szkoda, naprawdę szkoda. Biegniemy w sumie na polowanie. Nie wiem, czy głos będzie się zgrywał, czy nie. Tutaj z tym wszystkim, jeżeli przyspieszę, no to wiadomo, że się to nie zgra, więc po prostu będę mówił tak na lajcie. No miałem tych materiałów trochę. Jeszcze byliśmy tam na farmie skazańców z Uterem. Mieliśmy w sumie fajny materiał zrobiony, bo w cztery chyba osoby sobie pobiegliśmy na farmę skazańców do Asfindira, żeby się tam dogadać. <laughs> Wzięliśmy tam dwie skrzynki chyba browarów. Co no, weszli, weszliśmy na farmę, Asfindir nas tam zaprosił na górę, porozmawialiśmy. I się okazało, że będziemy musieli tam kogoś mu przyprowadzić, żeby właśnie to wszystko ustało. No i niby na to się dogadaliśmy. Wróciliśmy i w sumie tak pokrótce, nie? No jest to w sumie teraz już kolejny dzień. Teraz jest już kolejny dzień, czyli, czyli poniedziałek. Prawdopodobnie właśnie na ostatni odcinek pełnoletni, czyli osiemnasty. Tylko że no mówię, coś jeszcze tam wrzucę z jakimiś podziękowaniami dla wszystkich i tak dalej, i tak dalej może. No mówię, no nie byłem przygotowany na to. Nerwy, bardzo nerwy. Zaraz zobaczycie w sumie, co się, co się stało tam dokładnie. Byliśmy po prostu, pobiegliśmy na tereny F C K, na, po prostu na polowanie szliśmy. Tak naprawdę to ja pierwszy raz się dowiedziałem, że to są jakieś tereny po prostu pozajmowane z... Mm, przepraszam, jeszcze wyciszę telefon. Pozajmowane... Yy, tereny łowieckie są. Nie wiedziałem, po prostu myślałem, że tereny łowieckie na przykład pozajmowane są, czyli tam, gdzie jakoś niedaleko miasta, gdzie właśnie miasto musi mieć tam, musi wyrazić zgodę na te tereny, żeby sobie tam polować. Mówię, dobra, no tam może wkoło miasta to okej, pewnie przez to, że miasto, nie? Ale tutaj te tereny, jeszcze tym bardziej na F C K, no po prostu nie wiedziałem, że to jest, i raczej większość chyba z nas nie wiedziała, że to jest jakieś tam, że to są jakieś tereny zajęte po prostu. No i wyszło na to, że po prostu biegliśmy Biegliśmy właśnie na polowanie. Prawdopodobnie chyba tam na węże błotne. Bo w sumie tylko na tych terenach są węże błotne, to też jest cholerstwo moim zdaniem, że to tylko na tych terenach są i te, i te tereny, na których są yy, węże błotne, są na, powiedzmy, po stronie jakby farmy, co nie? No to, to jak my mamy zdobywać później właśnie takie skóry, na przykład właśnie takich węży błotnych, skoro my po naszej, powiedzmy, stronie nie mamy żadnego, nie? Wiele razy wiele ludzi przebiegało przez mapę, przez właśnie mapę, no przez tereny tamte bardziej bliżej nas, nawet wchodząc też na tereny F C K, jakieś tam bliżej w sumie nas. No i nikt nie znalazł żadnych węży błotnych, jeżeli dobrze pamiętam. Ale tutaj właśnie zostały odnalezione, no i tu są jakby tereny powiedzmy tak bliżej farmy, za farmą, coś takiego. No i nie wiedzieliśmy za bardzo w sumie, że to jest jakby pozajmowane, no i wiecie. W jaki sposób mielibyśmy inny, w jaki inny sposób mielibyśmy zdobyć jakieś właśnie skóry, jakieś ogólnie węże błotne, czy inne jakieś potwory, takie bardziej nietypowe, które by były potrzebne do wytworzenia czegoś tam lepszego. <clears throat> Dalej, nie wiem w sumie. No nie, po prostu nie byłem przygotowany na takie coś i nawet nie wiem do końca co powiedzieć. Po prostu może sobie tam wszystko, może sobie tam wszystko to ogarnę, nie wiem, prześpię się z tym i tak dalej i może coś mi tam przyjdzie do głowy na ten kolejny taki powiedzmy końcowy, już tak dosłownie końcowy materiał. Szkoda, naprawdę szkoda. Fajnie się grało. Zajebiście mi się grało. To jak było na tym H K trzy, wiele musiałem się nauczyć, no bo to był pierwszy w moim życiu roleplay, jakoś się tam uczyłem, uczyłem, no nie było, nie było za dobrze, ale jakoś się tam trochę później rozegrałem, no i tam później ta edycja padła. Eee, tu już pewnie widzicie, widzicie pewnie, że już ludzie przyszli z farmy, bo ja tutaj w sumie widzę, widzę właśnie na normalnym tempie, a wy macie może przyspieszone. I tak, na H K trzy no wiele się uczyłem. Wystartowało H K cztery już z większą jakąś tam wiedzą trochę i ciągle się uczyłem w sumie i no postanowiłem, że pójdę w tego woja. Jakoś nam tam szło, osada i tak ciągle pod górkę zawsze ma, ciągle jest jebana, można powiedzieć tak, więc no nie byliśmy łatwo. Wiele razy też jest przenoszonych rzeczy z I C na O O C, albo z O O C na I C w sumie, <laughs> tak to można nazwać też. Z gry na świat realny i ze świata realnego na grę. Ale to już jest mniejsza, po prostu już na niektóre tematy mi się nie chce wypowiadać, że, że i tak już jest to koniec raczej, to po prostu, po prostu nie ma sensu raczej, nawet nie mam ochoty się wypowiadać na pewne tematy. No i co, no, dostaliśmy plecy. Dostaliśmy plecy, no oni twierdzili, że czyhali w krzakach, więc okej, niech tak będzie, ja tam się nie przypierdzielam do nikogo, do niczego. Nie chcę, nie chcę tam... Wiadomo, to jest gra, także spokojnie. Nie mylcie też właśnie, nie? Znowu, nie mylcie właśnie I C a O C.
Między właśnie grą a światem, światem <laughs> rzeczywistym. Także no ja się będę trochę wypowiadał I C i trochę O C, także no mogę to mylić. To, to znaczy mo- może się to mieszać. No i co? I dostaliśmy plecy. No i się właśnie okazało, że no czemu polujemy na ich terenach? Tak naprawdę no to było bardzo blisko. Na początku była spina, to znaczy spina, takie nerwy były na początku, no bo wiecie. E, widzicie tutaj na garst, garstkę nas, a przychodzi dwudziestu, nie wiem, mniej więcej, no powiedzmy, powiedzmy dwie, mniej więcej dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia osób, nie dwieście dwadzieścia osób. E, no i e, wiadomo, nerwy na początku, ale chwilę tam jak pogadaliśmy, niby było moje, u mnie takie w sumie, że okej, już się tam prawdopodobnie to ogarnie, wyjdzie właśnie na to, a było blisko tego, żeby właśnie wyszło na to, dobra, już tu nie będziemy polować i jakoś by się to ogarnęło, nie? Może byśmy, nie wiem, kiedyś tam się pogodzili w sensie z tą farmą i może byśmy tak to, nie wiem, kupowali od nich skóry, tych bagiennych węży, nie wiem, nie mam pojęcia, ale po prostu no tak, takie domysły jakieś. Więc no, tak wyszło, dostaliśmy plecy i się okazało, że właśnie polujemy na ich terenach, więc e, gadaliśmy, gadaliśmy, ja też coś tam gadałem. No i się później po prostu wszystko zjebało do końca. Wyciągnęli miecze. Już w sumie nie wiem, już w sumie nie wiem, przez co tam się to wszystko tam zadziało. Nie chcę tam doszukiwać, nie chcę przewijać i tak dalej. Stało się, to się stało. Ktoś tam może po prostu źle coś powiedział, bo to była taka cienka bardzo, to była bardzo w chuj cienka linia. To jest chyba pierwszy materiał, którym przeklinam. Ale no szkoda, no zrozumcie mnie, szkoda, bo tyle czasu poświęconego, później zobaczycie co jest, co się tam stało dalej. Tyle czasu poświęconego, mm, a miałem, kurde, sto filmów, dwieście filmów? No przez cały kanał, nie wiem ile ja tam mam filmów w sumie, nawet teraz zerknę chyba. Nie wiem czy na telefonie mi to pokaże, ale... A, kurde. Czekajcie. YouTube Studio. Nie wiem ile ja mam filmów na kanale. Z dwieście, trzysta? W cholerę mam tych filmów, no i tak to chyba w ogóle nie, nie przeklinałem, nie? Jakoś tak unikałem, no i tak sobie powiedziałem, że po co. No i tutaj są nerwy, więc no zrozumcie. No i tak to wyszło. Dostaliśmy plecy. To są, a się właśnie okazało, że to są ich tereny łowieckie, później się zepsuło. No i nie wiem, czy już to widzicie, czy nie, ale no zostaliśmy, e, mieli już wyciągnięte bronie, no my bez szans byliśmy. W ogóle tam chyba kogoś też położyłem, ale to i tak jest mniejsza. Um, Co dalej? No wyciągnęli później broń, no i zaczęliśmy się szarpać. Dostaliśmy wszyscy. Zaraz chyba po tym nas wszyscy okradli, jak ja miałem... To jest, to jest właśnie też to. Dobrze, może ktoś... I w sumie nawet na pewno ktoś jest, bo tam nawet pisali też, że na O C, bo, bo kto, ktoś tam wszystko stracił, to i tam i tak dalej gra. Dro- drugą sobie postać zrobił, nawet jak ktoś tam umrze. Okej, dobrze, niech sobie ludzie tak robią, ale ja po prostu twierdzę, że nie ma sensu już grać, straciłem, to znaczy straciłem, poświęciłem zbyt dużo czasu na to wszystko i nie chcę już po prostu zaczynać od zera, czy na tej postaci zbierać wszystko, bo dosłownie straciłem, znaczy dosłownie, no trzy itemy mi tam zostały, a miałem w cholerę zapierdzielone kół. E, już miałem praktycznie przy, gotowy pancerz kolejny na kolejny tier, na lepszy tier. Co tam dalej? Byłem w sumie blisko chyba kolejnego dość miecza. Lepszego. Znaczy nie chce mi się naprawdę gadać, bo fajne były plany naprawdę, bardzo były fajne plany. Czy na nas, czy na nasze postacie, czy na, na właśnie osadę, nie? Więc no szkoda, że tak to się kończy. Naprawdę szkoda, że tak to się kończy. Może no jeszcze tam C K tak naprawdę nie dostałem jeszcze, nie? Może tam jeszcze na chwilę mówię, wejdę i powiem, że tam pierdolnę się z latarni z góry na, na łeb i tak to się skończy i skończy się już tak całkowicie seria, koniec Anariona będzie. Jeżeli chodzi o Gothic Online, no to myślę, że na pewno jeszcze zawitam na jakimś serwerze, jeżeli będzie jakiś tam fajny. Nie wiem, nie chcę tutaj też gadać na koniec, co było źle, tak za bardzo. Po prostu fajnie się nawet grało, ale no po prostu jako osada trochę byliśmy jebani. Nie wiem co dalej w sumie. Zostaliśmy okradnięci, były nerwy bardzo. Były bardzo nerwy. Coś tam się jeszcze posprzeczali, ja to tam w sumie już mi się nie, nie, nie chciało, ja już wiedziałem, że to jest koniec seryjki, także ja już wiedziałem o tym. Coś tam się jeszcze posprzeczali i w sumie myślę, że to wszystko, także pełnoletni <laughs> osiemnasty odcinek chyba, jeżeli się nie mylę, jest to, więc na tym, na tym myślę, że kończymy chyba ogólnie już naszą przygodę z historią kolonii. Szkoda, naprawdę wielka szkoda, bo bardzo fajnie zaczęło mi się grać i z dnia na dzień coraz bardziej mi się fajnie grało. Szkoda, że w taki sposób się to skończyło. Myślałem jednak, że to się inaczej skończy, że, że właśnie inaczej, lepiej jakoś to się skończy, patrząc właśnie z naszej strony, ale no niestety stało się, to się stało. Najważniejsze, żeby się właśnie nie przywiązywać zbytnio do gry i do swojej postaci. Chociaż no jakąś tam jednak swoją postać, jakąś swoją tam historię napisałem.
Szkoda, naprawdę szkoda, to jest smutne, powiem wam szczerze, więc no nic tutaj już nie poradzę. I prawdopodobnie to jest właśnie nasz koniec. Jest fajnie, jak jest fajnie, co nie? Jak się gra, jak jest fajnie, to jest, to, to jest fajnie, nie? <laughs> Tak to można nazwać pokrótce. Ale jak już się spierdzieli wszystko, no to już jest płacz. Także, także no na tym myślę, że kończymy. E, mówię, no jeszcze będzie może jakiś tam jeden materiał z podziękowaniami dla wszystkich i tak dalej, i tak dalej, ale nie wiem, może, znaczy może tak, no taki fajny może wrzucę, skupię się na nim, żeby z galerii właśnie powyciągać tam jakieś fajne, fajne właśnie grafiki od nas, z naszej osady, żeby ta historia była fajnie taka zapisana, nasza osadnicza i ogólnie moja, moja taka przygoda, mój pierwszy, mój pierwszy Anarion na roleplayu. To już nie będzie to samo na pewno, jednak, więc pewnie wleci jakiś fajny filmik taki koń-, kończący już tak na koniec, a to jest taki powiedzmy informujący, że raczej to już na pewno koniec. Więc myślę, że nie będę tego przedłużał dalej, bo chciałbym właśnie dzisiaj jeszcze, czyli w poniedziałek to wrzucić, żebyście sobie mogli obejrzeć. Szkoda, wielka szkoda. Trudno się żyje i płynie się dalej. Ja pewnie sobie w single jakiegoś zagram, może w sumie coś tam ogram, jakiegoś, jakąś inną w końcu grę. E, odpocznę chyba sobie od ogólnie Gothica Online na jakiś czas, chyba że coś tam fajnego trafi, nie mam pojęcia, zobaczymy jak to będzie do końca. E, I raczej, no, raczej na pewno po prostu kończę, kończę swoją przygodę z Anarionem na historii kolonii, także dziękuję wszystkim. Mówię, no jeszcze jeden materiał jakiś tam wrzucę z podziękowaniami, ale tak ogólnie mówię, że dziękuję wszystkim, taki informacyjny, że to koniec. Prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. To koniec, dziękuję wszystkim, dziękuję też różnym wszystkim graczom za to, że jakieś tam się akcje działy i tak dalej, dziękuję osadzie, dziękuję ludziom wszystkim, jesteście zajebiści. Nie wiedziałem, że na taką fajną ekipę trafię, naprawdę jesteście zajebiści. Szacun dla was. Dzięki też administracji, no fajny naprawdę serwer, także <laughs> fajny, tak ogólnie mówię. Także no dziękuję też administracji, fajny też kontakt był z wami dość, można powiedzieć w sumie. Dość szybko odpowiadaliście. Nie wiem w sumie za co dziękować. Dzięki za serwer, bo jest to mój pierwszy roleplay, czyli no, na poprzedniej edycji był to mój pierwszy roleplay, ale nie wiedziałem, że aż tak długo się to pociągnie. Nie wiem, kiedy zacząłem pierwszy odcinek, jakoś we wakacje? Z H K, z historii kolonii, trójki?
Nie wiem, ale nie wiedziałem, że aż tak to się długo pociągnie i myślałem, że jednak dłużej się to jeszcze pociągnie, ale szkoda. Naprawdę wielka szkoda, no już nie przedłużam. Szkoda. <laughs> I tyle. Dzięki bardzo. Jeszcze może jakiś materiał, mówię, pojawi, taki żegnający się ze wszystkim, przepraszam, ze wszystkimi. I myślę, że to wszystko. Dziękuję bardzo też, że byliście przy tej serii. Śledźcie dalej kanał, bo chciałbym się jeszcze dalej rozwinąć. Fajnie mi to idzie moim zdaniem, nie wiem jak waszym, ale no widzę jednak po tych wyświetleniach i tak dalej, że coś tam się dzieje, więc pewnie się wam fajnie to ogląda. Przepraszam was, że ta seria jednak się kończy, bo wiem, że lubiliście oglądać tą serię. Wiem też, że ostatnio było mniej odcinków, ale inny sposób trochę nagrywania. Dzięki wszystkim, po prostu dzięki. Stało się. Dziękuję bardzo za rozgrywkę. Jeszcze jeden się materiał jakiś prawdopodobnie pojawi. Żegnajcie wszyscy.